Siemaneczko, z tej strony Gogi, zapraszam na kolejny Kast Gogiego. Dzisiaj ostatni dzień adwentowego kalendarza od Games Workshop, Kosmiczne Wilki, a więc zapraszam na omówienie detachmentu, no i na parę słów podsumowania po całym tym 24-dniowym okresie. Jeżeli chodzi o detachment rule, The Great Wolf Watches, no i na co te wielkie wilki spoglądają? No, spoglądają na przeciwników w fazie szarży, ponieważ na końcu wrogiego charge phase'a każde nasze infantry oraz walker, który znajduje się w 3 calach od co najmniej jednego wroga. I jeżeli ten nasz unit jest eligible to declare a charge, czyli najczęściej po prostu nie jest w kombacie, to może sobie zadeklarować szarżę na jeden z tych unitów i rozliczyć tak, jakby to była nasza charge faza, czyli wykonujemy takiego heroika, nie dostając oczywiście bonusu z charge phase'a. Przypominam, że jedyny bonus, charge bonus w rulebooku to jest fight first, cała reszta bonusów wynikająca z udanego zaszarżowania Wam przysługuje. Zwracam uwagę na to, że tutaj wykonujemy takiego pseudo-heroika. Mówię pseudo, ponieważ no, działa to w 3 calach, a nie w 6, natomiast nie musimy szarżować w to, co szarżowało, tylko po prostu w przeciwnika, który i znajduje się w 3 calach od nas, co automatycznie powoduje, że przeciwnik nie chce podejść na 3 cale do tych kosmicznych wilków, no bo wilki wtedy sobie po prostu wbijają. Oczywiście muszą przyjąć ewentualne pierwsze uderzenie, jeżeli ktoś ma jakiegoś tam fight firsta i tak dalej, albo szarżował. Natomiast potem one w tej naprzemiennej aktywacji w drugim stepie unitów, które się jeszcze nie biły, no zaczynają tą wymiankę, no bo jest tura oponenta. Oprócz tego jeszcze terminatory, jeżeli są niezszokowane, mają +1 do OC. Jest parę elementów, które wskazują na to, że to mógłby być detachment pod terminatory, natomiast wydaje mi się, że one są troszeczkę za mało wspierane tutaj, jeżeli o to chodzi. I aż tak dobrze nie jest, no ale wiadomo, fajnie mieć termosy z OC2, więc nie ma tak źle. Wracając jeszcze do tego heroika, nasuwa się oczywiście porównanie do demonów Khorna, gdzie mamy taki Blood Surge move w 6 calach od przeciwnika, tylko że dzieje się to w movemencie. No i ta zasada detachmentowa wilków jest po prostu o półkę gorsza, bo po pierwsze działa w 3 calach, a nie w 6, a po drugie zasada Khorna bardzo mocno utrudnia movement, bo w Khornie nie możecie się po prostu ruszyć, powiedzmy, w jakiejś tam odległości od przeciwnika, bo możecie dostać deklaratywną kontrszarżę jakby na dzień dobry. Natomiast tutaj przy kosmicznych wilkach możecie sobie po prostu spokojnie zaparkować w tych 3 calach, bo macie cały shooting, żeby te wilki pozabijać i nie przejmować się tym heroikiem, tak? Więc działa to tutaj po prostu troszeczkę słabiej. Natomiast sama zasada detachmentowa jest bardzo, bardzo ok. No to ciągle jest jakaś tam presja na przeciwniku, to ciągle są darmowe charge move'y, ciągle jesteśmy w stanie się tak ustawiać, żeby przeciwnika zaatakować na znaczniku, chociaż oczywiście nie jest to aż tak łatwe jak w przypadku Khorna, no bo jak mamy 6 cali, gdzie średnica znacznika to jest tam 6 cali i 25 mm, no to praktycznie nie można wejść na znacznik, żeby nie dostać jakiejś tam kontrszarży, tak? Natomiast z wilkami jeszcze będą istniały sytuacje na stołach, gdzie możemy sobie spokojnie na ten znacznik zaparkować, no i one nas nie zheroikują. Natomiast no, trzeba tutaj bardzo, bardzo mocno uważać, trzymać dość daleki dystans albo po prostu ostrzeliwywać te wilki. Więc jak najbardziej do pogrania, nic mega, mega broken, natomiast sama z siebie zasada jest dość upierdliwa i uważam, że całkiem, całkiem fajna, chociaż powiedzmy zaledwie dobra, powiedzmy, tak? Niczego więcej raczej tutaj bym nie powiedział. No i oczywiście z prawej strony tracimy nasze sagi. Teraz sagi dostały troszeczkę buffa, no bo z jedną możemy sobie zacząć. Pytanie, czy wolimy straszyć przeciwnika niewygodną grą i kontrszarżować go na 3 cale przez całą grę, czy na przykład mieć sustainy, tak? No to to już jest pytanie bardzo otwarte, te zasady są bardzo, bardzo różne, ale nie uważam, żeby jedna była jakoś bardzo dużo gorsza od poprzedniej, tak? Ten detachment rule wilczy do tej pory z indeksu jest teraz całkiem ok po tych buffach, natomiast detachment rule z Adventu też jest po prostu ok. Przechodzimy do ulepszeń. Wolf's Wisdom. Dowolnej infantry odpalamy naszą zasadę detachmentową w 6 calach od przeciwnika, a nie w 3. No i to już jest mega fajne. To jest to, co powoduje, że przeciwnika możemy już bardzo, bardzo mocno postraszyć, no bo działa to już praktycznie jak zasada Khorna, tylko znowu przewaga Khorna jest taka, że dzieje się w movemencie, tutaj dzieje się w charge phase. Natomiast 6 cali to już jest bardzo, bardzo dużo. 30 punktów, drogo. Natomiast myślę, że jeżeli chcemy grać tego typu detachmentem, to będziemy to brać, choćby właśnie po to, żeby jeden kluczowy nasz oddział, na przykład jakiś termosów, mógł po prostu już mocniej straszyć wroga, gdzieś tam parkować na krawędzi znacznika, za jakąś ścianą i tak dalej. No i jak tylko przeciwnik wejdzie na ten znacznik, no to wy go heroikujecie i wbijacie. Dla mnie to jest autopick w tym detachmencie. Nie jakieś mega bardzo dobre ulepszenie, ale bardzo, bardzo sensowne. Warte tych 30 punktów. Foe's Fate, dowolny Terminator model, a więc Ancient, Kapitan, Chaplain albo ci liderzy wilczy. Za każdym razem, kiedy przeciwnik wykonuje fallbacka, poza monsterami i vehiklami, musi wykonać Desperate Escape Test, a jeżeli jest zszokowany, to ma -1 do tego testu. Podobne bardzo do tego, co dostało ostatnio World Eatersy. Bardzo tam to chwaliłem. To jest minimalnie gorsze, bo tam -1 do testu mieliśmy, jeżeli byliśmy Vessel of Wrath, a więc to była nasza decyzja jako gracza World Eatersów, że bufujemy ten konkretny oddział i przeciwnik będzie zawsze tutaj fallbackował i zabierał swoje modele na 1-3 na teście. No tutaj musi być szok, więc to jest troszeczkę słabsze, natomiast no kosztuje tylko i wyłącznie 15 punktów. Sama mechanika Desperate Escape Testa dość upierdliwa dla naszych przeciwników. Jesteśmy armią kombatową, więc chcemy karać naszych wrogów za to, że fallbackują. Mega spoko, też mi się wydaje, że autopick, szczególnie że za 15 punktów to chyba nie ma co się zastanawiać. Kolejne 15 punktów, Fangren Pendant.
Też dowolny Terminator, posiadacz i jego unit może strzelać i szarżować po fallbacku. Mamy więc elastyczność, mamy działanie po fallbacku, bardzo fajna sprawa. Możemy sobie zheroikować w coś, uderzyć, przesiać, coś tam może zostać na jakichś resztkach, nie musimy się tym za bardzo przejmować, wykonujemy fallback, strzelamy do tych resztek, szarżujemy w coś innego, mega spoko rzecz, też bym to brał. A skoro brałbym pierwsze trzy ulepszenia, no to nie brałbym tego ostatniego, chociaż ponownie nie jest jakieś mega słabe. Longstrider 20 punktów reroll charge na unit, dowolny Adeptus Astartes, natomiast kosztuje aż 20 punktów i daje tylko i wyłącznie przerzut szarży, nic więcej, nie? Przypominam, że w Kosmicznych Wilkach jest taki bohater, który nazywa się Logan i Logan raz na bitwę odpala tak zwane wilcze ła i powoduje, że mamy do końca tury przerzuty hita i przerzuty szarży, a do tego sam z siebie jak zabije przeciwnika, wrogi unit, to dostajemy jeszcze jednego CPK raz za czas. Kosztuje 115 punktów, jest jeszcze wersja na sankach oczywiście, ale no jeżeli chcecie mieć przerzuty szarży, to po prostu bierzecie sobie tego Logana i się nie przejmujecie. To jest 20 punktów na jeden unit. Nie brałbym tego. Gdyby to kosztowało na przykład 10 punktów, to bym rozważał, ale 20 też mi się wydaje, że dużo. Heroic w 6 obowiązkowy, to działanie po fallbacku według mnie obowiązkowe, no i ten Fate utrudnionym fallbackowaniem, nie jakiś super mega pik, ale ciągle bardzo ok ulepszenie. Myślę, że akurat ta sekwencja tutaj jest całkiem, całkiem w porządku. No i przechodzimy do stratagemów. Prey Taker's Eye. Nasz Shooting Phase albo Fight Phase, dowolne infantry, letale albo sustainy. Super mega stratagem, super mega stratagem, bardzo mi się podoba. Po pierwsze rozmawiamy o armii, która ma oathy, a więc dostęp do pełnego rolla hitów. Po drugie ten stratagem działa zarówno w shootingu, jak i w kombacie. A po trzecie możemy sobie wybrać, czego bardziej potrzebujemy, czy letali, czy sustainów. Powiedziałbym, że jest to stratagem, który będzie używany właściwie co turę. Natomiast zaryzykowałbym stwierdzenie, że bardzo możliwe, że będzie używany właściwie nawet dwa razy w ciągu tury, zarówno w shootingu, jak i w fight phase, bo jest po prostu mega dobry, mega uniwersalny. Blood Angels dostali coś podobnego, tylko że rozbitego na dwa stratagemy, gdzie letale były w kombacie, sustainy były w shootingu, natomiast tutaj macie lepszą wersję, bo możecie tego użyć dwukrotnie i możecie sobie po prostu wybrać. Super rzecz, naprawdę bardzo mi się podoba. Gdyby nie było dostępów do pełnych przerzutów, no to średnio, natomiast tu, tak jak powiedziałem, są oathy, jest Logan. Tak naprawdę, jeżeli tylko chcecie sobie szukać na tych szósteczkach letali lub sustainów, nie ma żadnego problemu. Mega dobry gem. Armor of Contempt, klasyka, tutaj nie ma o czym się rozwodzić. Sytuacyjnie, ale ciągle efekt może być bardzo, bardzo dobry. Chilling Howl we wrogim command phase wybieramy nasz unit Terminatorów albo model, który ma keyword Terminator, jeżeli jest jakimś pojedynczym bohaterem. Wszyscy wrogowie w 6 calach muszą wykonać Battle Shocka.
A jeżeli są below half strength, no to mają -1 do tego testu. Mega sytuacyjne. We wrogim command phase po prostu po tym, jak żeśmy się wbili w naszej szarży we wroga, gdzieś tam żeśmy się pokleili konsolidacjami i tak dalej, przeżyliśmy, wybieramy wszystkich wrogów w 6 calach i oni muszą wykonać szoki. Oczywiście to powoduje, że tracą primarki, na przykład to powoduje, że nie mogą używać stratagemów, mogą mieć utrudnione fallbackowanie ze względu na to ulepszenie, które mieliśmy poprzednio, więc bardzo fajnie można zamieszać, natomiast oczywiście jest to mega, mega sytuacyjne, ale spoko. Fajnie by było, gdyby to w ogóle można było odpalić w dowolnym command phase, bo czasem chcecie zszokować wroga w naszym komandzie, natomiast też nie ma co narzekać. Stratagem myczkowy, stratagem sytuacyjny, ale może zaboleć, szczególnie że te 6 cali to nie jest aż tak mało jak na taką aurę. Bardzo często jest tak, że nie wiem, wskazujemy przeciwnika w engagement range'u i on po prostu musi zdać battle shocka, a tutaj jeżeli rozmawiamy o jakiejś piątce, dziesiątce termosów z jakimś bohaterem, no to się potem okazuje, że tak naprawdę to dotyczy 4-5 oddziałów na stole i połowa z nich na przykład oblewa tego szoka i jest mniej primarek i tak dalej. No stratagem, który po prostu bardzo może pomóc Wam wygrać grę albo zmienić sytuację na stole. Bardzo mi się podoba. Stalking Wolves we wrogim shooting phase, po tym jak zostaliśmy wybrani na target, wybieramy targetowane nasze infantry i dostajemy stealtha. No, średnie. Mało, tylko i wyłącznie -1 to hit. Zwracam uwagę na to, że nie dostajemy -1 to hit, tylko stealtha, co oznacza, że na przykład gdybyśmy mogli na przykład odpalić smoke'a na naszym infantry z jakiegoś powodu, no to niestety to się nie stakuje, bo smoke daje nam stealtha. Sam efekt jest taki sobie, tak jak wspominałem, -1 to hit, które było w paru innych gemach, oceniałem dość krytycznie, chyba że był jakiś dodatkowy efekt, tak? Tak jak na przykład w Sisterkach, na Sakresantkach było -1 to hit, ale jak były inne sakresantki, to one też dostawały -1 to hit. Więc gdyby na przykład to był stratagem, który mówi: wrzuć sobie na dwa twoje unity -1 to hit, stealth, spoko, ok. Albo daj unitowi cover i stealth, też ok. Natomiast samo stealth za jednego CPK, to mi się akurat wydaje tutaj mocno, mocno przeciętne. Runes of Claiming, koniec naszego command phase'a, nasze dowolne infantry albo walker. Wybieramy marker, który kontrolujemy i mamy sticky objective. Dopóki przeciwnik nie wejdzie na ten marker, dopóki nam nie przebije level of control na koniec dowolnej fazy, to mamy cały czas ten marker. Sticky jest bardzo fajne, w armii kombatowej jest mega spoko. Troszeczkę narzekałem w World Eatersach, bo tam sticky odpalaliśmy w fight phase i to było takie troszeczkę niewygodne, bo różne rzeczy się w tym fight phase mogą podziać za pomocą ataków, za pomocą pile-inów, konsolidacji i możemy ostatecznie, nie wiem, stracić kontrolę nad tym znacznikiem i tego nie odpalić. Natomiast w naszym command phase sytuacja jest klarowna, prosta. Albo jesteśmy na tym znaczniku, albo nie. Jeżeli jesteśmy, odpalamy sticky, lecimy dalej przed siebie, mordujemy, więc tutaj akurat bardzo, bardzo spoko rzecz. To mi się akurat tutaj podoba. I Onrushing Storm, koniec wrogiego fight phase'a, czyli tak naprawdę koniec tury przeciwnika. Dowolny Adeptus Astartes Terminator Squad Unit, który nie jest w kombacie. Usuwamy go z Battlefielda i umieszczamy w rezerwach, a więc mamy do czynienia z tak zwaną przestawką.
tudzież ucieczką ze stołu. Fajne, bardzo mocno ograniczone. Blood Angels mają lepszą wersję tego stratagemu, bo dowolne jumpaki mogą sobie wyfrunąć, a troszeczkę tych keywordów w SM-ach jest. Tutaj jesteśmy zawężeni tylko i wyłącznie do konkretnie, nawet nie Terminator Unitu, tylko Terminator Squad Unitu, a więc na przykład pojedynczy Battle Leader, który jest Terminatorem, on nie może z tego skorzystać. No i jeszcze Bladzie dostały fajny motyw, że jak był Sanguinior, to nawet z kombatu mógł się cofać do rezerw. Tutaj niestety tego nie ma, natomiast sam z siebie stratagem z ucieczką do rezerw jest mega, mega spoko. Przepozycjonowanie swoich jednostek, zmiana jakiegoś tam nacisku na stole i tak dalej. Mega fajna rzecz, bardzo fajnie mieć coś takiego. Jeden z takich fajniejszych myczkowych stratagemów, takich idei, że tak powiem, jeżeli chodzi o 40, tak po prostu. Bardzo mi się to tutaj podoba. No i przechodzimy do podsumowania. Dla mnie detachment po prostu dobry. Po prostu dobry, nie ma tutaj efektu wow. Zasada detachmentowa jest po prostu ok, nie wyrywa z butów, tak jak przykładowo zasada World Eatersów. Podobnie porównywalna Blood Angelowa wydaje mi się troszeczkę lepsza, bo te bonusy dodatkowe chyba fajniejsze niż po prostu straszenie heroikiem, bo ciągle ten heroik można ograć, tak? Przeciwnik może tak zagrać z tymi wilkami, że gracz wilków przez całą grę nie wykona żadnego heroika. To jest całkiem, całkiem możliwe i po prostu jest troszeczkę skazany na to, żeby grać bez zasady armijnej, aczkolwiek to troszeczkę też zależy od umiejętności przeciwnika, no bo może się tak okazać, że będzie się nadziewał na te heroiki raz za razem. Na pewno niewygodnie się gra przeciwko czemuś takiemu, natomiast nie jest to coś naprawdę mega zabójczego, tak? Te ulepszenia, no wydają się takie spoko, ale znowu nie ma tutaj efektu wow, tak? Brakuje mi tutaj czegoś, co naprawdę powodowałoby, że miałbym po prostu szeroko opadniętą szczenę. Jest działanie po fallbacku, jest heroik na 6 cali na jednym unicie, jest utrudniony fallback. To są wszystko fajne rzeczy, ale ponownie tylko fajne, tak? Są po prostu ok. No i zestaw stratagemów. Są jakieś tam pierdółki, jak stealth, czy bardzo sytuacyjne wymuszanie szoków albo sticky objective. Natomiast no, jest ucieczka do rezerw i są te letale i sustainy, więc też po prostu ok, tak? Jakby zestaw. No troszeczkę takich triczków jest, troszeczkę takich mocnych gemów, no ale powiedzmy, no dla oceny bardzo dobrej to musielibyśmy tutaj wyrzucić jeszcze tego stealtha, może wyrzucić to wymuszanie szoka i dorzucić, nie wiem, jakąś lancę, jakąś szarżę po advansie, coś takiego, tak? Żeby to był taki efekt wow. Natomiast tutaj nie ma, albo na przykład na walkery przechodzenie przez ściany, no cokolwiek takiego naprawdę półkę wyżej, tu po prostu jest bardzo, bardzo solidnie. No i te wilki solidnie trafiają do oceny czwórkowej. No i tutaj jak widzicie, tak jak obiecałem na jednym z materiałów, dokonałem takiego jeszcze kolejnego podziału na te tiery, bo za dużo mieliśmy tych rzeczy w tych dobrych armiach i po prostu postanowiłem to podzielić. No i możemy sobie tutaj przejść do takiego ostatecznego podsumowania całego kalendarza adwentowego. Pamiętajcie proszę, że to jest tier lista adwentowych detachmentów, a nie tier lista armii i ich stanu po tym, jak otrzymały adwentowy detachment, tak? No bo przykładowo World Eatersy, które oceniłem jako celujące, jeżeli chodzi o detachment, nie są celującą armią, absolutnie, według mnie nie. To ciągle jest armia, która jest nastawiona na combat, która ma swoje problemy i tak dalej.
Na sytuację danej armii też zawsze wpływa koszt punktowy. Natomiast sam detachment został napisany dla nich bardzo, bardzo dobrze i jak jego oceniam konkretnie, tak? Że jest po prostu napisany celująco. Gdybym był graczem World Eatersowym i wysłałbym list do Świętego Mikołaja o to, jak powinien wyglądać mój nowy detachment, co bym chciał w nim znaleźć, no to byłyby rzeczy, które się tutaj znalazły, tak? Dlatego wersja World Eatersowa mega, mega spoko. Bardzo podobna mechanika u Admechu. Jeżeli chodzi o Detachment Rule, też go bardzo, bardzo wysoko oceniłem. A często jest tak, że mamy jako gracze 40 mamy chyba taką przywarę, że próbujemy raczej zaniżać jakość naszej armii, troszeczkę ją bronić przed jakimiś oskarżeniami, że jest zbyt mocna. Więc tutaj tym bardziej ta celująca ocena myślę, że jest dość wymowna, no bo w Admechu tak naprawdę jest wszystko, co potrzeba. Bardzo dobry Detachment Rule, fantastyczny zestaw gemów. To jest to, o czym mówiłem przed chwilą w Wilkach. W Admechu gemy są po prostu totalnie sztos. Dla przypomnienia, reroll jedynek to hit to wound, critical hity na piątce plus, pełne działanie po fallbacku, możliwość zaszarżowania po wyjściu z transportu, który już się ruszył. Kolejny buff związany z detachment rulem i to działający na dwa sposoby, bo albo wybieramy kolejny unit do zbuffowania, albo na jeden unit nakładamy dwa różne buffy i do tego jeszcze ruch reakcyjny, więc zestaw totalnie fantastyczny. No i tak naprawdę też ciężko się przyczepić do tego detachmentu Admechu, podobnie jak w Nekronach. W Nekronach jest czysta siła, tam jest mega prosta sprawa, natomiast synergia defensywy i ofensywy jest fantastyczna. Niby jest to detachment skierowany na pojazdy, natomiast wiele, wiele rzeczy korzysta na przykład z plus 1 to wound na znaczniku, więc tam możemy sobie też fajnie, fajnie pograć. I wydaje mi się, że te trzy detachmenty troszeczkę odstają od całej reszty, natomiast bardzo dobre detachmenty, czyli Custodes, Grey Knighty, Orki, Genestealer Cult, Blood Angels i Tau Empire, to są z kolei według mnie detachmenty po prostu powyżej średniej, jaką mamy w grze. Z bardzo mocnymi zasadami, najczęściej z bardzo mocnymi strategemami. I tak naprawdę różnica między tym niebieskim a zielonym kolorem to są jakieś tam niuanse, tak? Że gdzieś tam ktoś dostał dwa niepotrzebne stratagemy, gdzieś tam może ktoś ma tylko jedno fajne ulepszenie, a reszta jest taka przeciętna i tak dalej. Ewentualnie jak w przypadku na przykład Genestealer Cultu troszeczkę ocenę tego detachmentu obniża jakby wymagania, które tam gracz musi mieć podczas grania, żeby wykorzystać go na maksa. Podobnie jest na przykład z Drukhari, które oceniłem jako dobre. Natomiast cała jakość tego, co tam otrzymaliśmy w tym zielonym kolorze, jest po prostu bardzo, bardzo wysoka. Dobre to są detachmenty po prostu przeciętne, które mają coś fajnego, coś takiego wow, na czym można się skupić, ale jednocześnie nie jest to coś, co wyrywa z butów i według mnie też nie jest to coś, co powodowało z automatu, że mielibyśmy na przykład zrezygnować z istniejących detachmentów kodeksowych tych armii, albo na przykład z indeksu, tak? Troszeczkę inna sytuacja w przypadku demonów, no bo tam po prostu dostaliśmy po prostu kodeks tak naprawdę. Natomiast Khorne i Slaanesh według mnie mają troszeczkę braków, jeżeli chodzi o te oceny na zielono i nie podzielam super mega hype'u, który się tutaj wytworzył w ostatnich paru dniach, że to są super totalnie czadowe detachmenty. Raczej mi się wydaje, że są po prostu takie dobre plus.
Natomiast czy to ci librarianie w Adeptus Astartes, czy losowane od Fabiusa buffy w CSM-ach, nawet ten detachment, właściwie cały indeks Deathwatcha naprawdę mi się tutaj podoba, no bo jest naprawdę sensownie zrobiony i myślę, że coś tam się może ciekawego tutaj złożyć. Bardzo fajny, przekminiony drukaryjski detachment, który znowu tak naprawdę jest mega fajny, tylko pytanie, czy te harlekiny tam za bardzo nie są kulą u nogi. No i Astra Militarum też w opinii wielu graczy, jak się spotkałem w internecie, jest bardzo pozytywnie oceniany ten detachment. Ja uważam, że mimo wszystko jest troszeczkę przehypowany i ostatecznie ten indeksowy wyjdzie troszeczkę na plus, ale ciągle są tutaj porównywalne, tak? No i przeciętne detachmenty to są wszystkie te detachmenty, których nie ma jakoś mega dużo jakości, natomiast też nie ma takiej sytuacji, że sobie celowo utrudniacie grę, biorąc je, tak? One są po prostu ok, są jak najbardziej zdrowe dla gry, są w porządku, mają swoje myczki, mają swoje sztuczki, natomiast mogą mieć po prostu problemy z powyższymi detachmentami i tak dalej, bo tam już bardzo często jednak jak sobie analizujecie te detachmenty, przychodzi taka opinia, że no fajne, ale zasada detachmentowa mogła być troszeczkę lepsza, coś tam się poczepiamy, mamy jedno fajne ulepszenie i dwa słabe, albo nie mamy stratagemów i tak dalej, no więc tam są takie troszeczkę rzeczy dookoła zrobione. Szczególnie tutaj widać, jak zaczęliśmy ten kalendarz adwentowy, bo tu właśnie w tym tierze znajduje się Death Guard, Dark Angels i Tyranidy, czyli właśnie pierwsze te elementy. No i one po prostu były takie, no okej, no to jest po prostu przeciętny detachment i jest okej, nie? Natomiast też uważam, że totalnie można nimi grać. I te cztery pierwsze tiery to są tiery jak najbardziej według mnie do grania zupełnie i nie zdziwię się, jeżeli będą się po prostu mniej lub bardziej, ale regularnie pojawiać na turniejach w Polsce, czy to na lokalach, czy to na masterach, bo są po prostu ok. Natomiast no zdecydowanie trzy najgorsze detachmenty, z czego absolutnie beznadziejny ten jeden Agents of Imperium i dwa słabiutkie Thousand Sony i Wotany. No tutaj jak cokolwiek zobaczę na turnieju, jakimś takim, szczególnie na jakimś takim masterze, jakiś z tych detachmentów będę totalnie w szoku. Absolutnie. Według mnie te trzy detachmenty to są pomyłki po prostu. O agentach to się nawet nie ma co wypowiadać, naprawdę jest beznadziejnie. W Thousand Sonach jest najgorzej to, że tam brakło troszeczkę odwagi, żeby leciutko je tam jakoś podkręcić, albo dać psychic na przykład na boltery tych termosów, żeby tam więcej synergii było, albo po prostu inaczej zmienić zasadę detachmentową, bo ona brzmi: hej, masz Rubric Marines, daje troszeczkę coś innego, a w połączeniu z rubrykami to w ogóle jest totalny szał. No ale po co, tak? Mamy armię, która bardzo dobrze wounduje, więc dostała detachment rule, który pomaga w woundowaniu, tak? A ma same inne przywary tutaj, tak? Więc no troszeczkę średnio, nie? To trochę jakbyście wzięli World Eatersowy detachment i stwierdzili, no wiecie, to jest ta super szybka armia ze scoutem i z dostępem do szarży po advansie, to dajmy jej detachment rule +1 do szarży. No bez sensu, nie? Jakby nie pokrywajmy tych samych zalet, które już mamy, tylko skupmy się na słabościach albo na jakimś po prostu innym playstylu. Tutaj to totalnie nie wyszło, zupełne dno. No i podobnie jest w Wotanach. W Wotanach po pierwsze ten detachment bardzo mocno odstaje od tego indeksowego według mnie.
Tokeny na początku gry i dodatkowe cepeki są zbyt mocnym bonusem, żeby z niego rezygnować. I też koncepcyjnie, skoro nie mamy tokenów, to jak wspominałem już wielokrotnie, raczej tam chcemy grać MSU, a detachment jest tak napisany, jakby GW chciało, żebyśmy grali dziesiątkami termosów, nie? Więc no to tutaj ze sobą zdecydowanie nie współgra, tam też są kiepskie ulepszenia, przeciętne stratagemy, więc no nie ma się za co chwycić i myślę, że akurat tutaj gracze tych trzech frakcji po prostu nie dostali dobrych prezentów pod choinkę i to tutaj nie wyszło. Natomiast podsumowując, uważam, że wyszło całkiem, całkiem ok. Jeżeli chodzi o taki rozkład normalny, no to jesteśmy praktycznie bardzo blisko, tak? Bo mamy takie trzy elitarne armie, trzy bardzo słabe. Natomiast jednak jest taki troszeczkę przechył w stronę tych lepszych detachmentów. Samą sekcję tych 24 detachmentów oceniam bardzo ok. Bardzo mi się podoba, że GW coś takiego tutaj wydało. Bardzo mi się podoba, że dostaliśmy troszeczkę nowości. Może niekoniecznie powinniśmy to dostawać w momencie, kiedy przyszedł nowy data slate, który troszeczkę wywrócił grę i nowe punkty. Może tam można było poczekać z miesiąc, dwa z jednym albo z drugim. Natomiast no, mamy troszeczkę zamieszania, mamy troszeczkę nowych rzeczy. Jednocześnie żaden z tych detachmentów nie powoduje, że przykro się patrzy na 40, tak? To totalnie nie stoi obok Genokultu z początku 10 edycji, Eldarów z początku 10 edycji, Imperial Knightów sprzed Nerfa Toweringu, czy Adeptus Custodes, które były wtedy mega, mega mocne. Te detachmenty są dobre, bardzo dobre, mocne, ale niczego na zasadzie ej, wyszedł w kalendarzu adwentowym detachment X i on będzie totalnie zamiatał 80% mety i w ogóle nie ma co do niego podchodzić. Absolutnie tutaj nie ma takiej sytuacji, zupełnie. Absolutnie nie. Więc to wyszło tutaj ok. Lekkie rozczarowanie to jest to, że ostatecznie te detachmenty bazują na dość wąskiej grupie pomysłów, no bo mamy detachmenty oparte na arenie cienia demonów, gdzie po prostu coś tam się dzieje, jeżeli kontrolujemy stół. Pomysł fajny, no ale czemu dodawać wszystkim po kolei? Druga sprawa to są te wszelkiego rodzaju detachmenty z jakimiś buffami i to też jest dziwne, że mamy kilka różnych detachmentów, które się na tym opierają i aktywacje tych buffów są zupełnie różne, tak? Admech może sobie wybrać unit w transporcie, sisterki nie mogą, tak? Admech wybiera dowolny unit, który chce zbuffować, a przykładowo SM-y buffują tylko librariańskie unity. Fabius w CSM-ach może buffować dość ciekawie większość naszych unitów, ale robi to w sposób losowy, nie? Jakby, no, też jakby chcieli to zróżnicować, ale wydaje mi się, że akurat tutaj różnicowanie było niepotrzebne, tak? Tylko mogliby po prostu pomyśleć nad jakąś inną mechaniką. Nie ma tak naprawdę chyba niczego pod jakąś taką konkretną hordę, więc to też jest takie dość ciekawe. Mieliśmy też oczywiście wątki związane z tymi wszystkimi rodzajami podfrakcji, jakichś takich sojuszy. No i przykładowo Genestealer Cult czy Tau wydają mi się mega spoko pod tym kątem. Natomiast już te detachmenty knightowe, powiedzmy, z kultystami czy z Admechem, no to tam wydaje mi się, że to już jest takie sobie, nie? Że tam akurat takiej super synergii nie ma i ci sojusznicy dają troszeczkę za mało, tak?
Szczególnie, że chyba te Knightowe detachmenty niepotrzebnie skupiają się na buffowaniu tej słabszej frakcji, tej synergizującej, tej mniejszej, tak? Natomiast w Genestealer Kulcie i w Tau ewidentnie chodzi o to, że to te główne frakcje mają czerpać bonusy, a te dodatki w postaci tyranidów i krutów, no to są po prostu dodatki, tak? Brutalnie mówiąc. Więc spoko. No i ostatnia taka sekcja detachmentów, no to są te wszelkiego rodzaju pojazdowe, monstrowe z naciskiem na przechodzenie przez ściany, asalt na wszystkim, tak jak Raidersi w CSM-ach, tak? Więc dostajemy po prostu kilka jakichś takich sztanc, od których te detachmenty są robione. Troszeczkę szkoda, a jednocześnie zwracam uwagę na wszystkie te detachmenty, które się troszeczkę wybijają z tego takiego schematu, jak na przykład Drukhari. Gdyby ktoś mnie zapytał o najbardziej pomysłowy detachment, jeżeli chodzi o konstrukcję, no to zdecydowanie Drukhari, to w ogóle top 1. Aczkolwiek, tak jak wspomniałem, na przykład bardzo mi się podoba to, jak napisano Tau i Genestealer Cult, więc może też dlatego tak bardzo dobrze oceniłem te detachmenty, chociaż cały czas będę się upierał, że tam jakoś też jest oprócz pomysłu, więc mega, mega spoko. Podsumowując, uważam, że detachmenty wyszły całkiem, całkiem ok. Bardzo się cieszę, że się pojawiły. Zdecydowanie wolę grę z nimi niż bez nich, bo jest tutaj kilka ciekawych rozwiązań, a zdecydowana większość graczy, szczególnie tych, którzy mają armię zbudowane tylko i wyłącznie na indeksie, gdzie mieli do tej pory tylko jeden detachment do grania, jak na przykład Grey Knighty, World Eatersy, albo złośliwie mówiąc Adeptus Custodes, no bo <laughs> kodeks jest, ale grał tylko i wyłącznie host, no to oni się tutaj zdecydowanie mogą uśmiechnąć, no bo dostali po prostu coś fajnego, a też dla większości graczy, którzy posiadają już kodeks, też kolejny detachment jakoś tam urozmaica granie. Fajna sprawa, GW mogło to oczywiście zrobić lepiej, ale też nie zamierzam tutaj narzekać, jest myślę, że fajnie. Gdybym sam miał oceniać tutaj Games Workshop za to, co tutaj odwalił przez te 24 dni, no to taka czwórka z plusem w skali szkolnej myślę, że się tutaj należy. Na ten moment to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za te ponad 3 tygodnie słuchania moich monologów. Zapraszam do kolejnych materiałów. No i do zobaczenia. Siema, hej!